<laughs> No, ja coś czuję, że <laughs> matki się wkurzą. Ha, ha, ha! Jest temat, jest temat, który nawet nie wiedziałam, że kiedykolwiek podejmę, bo to nie są rejony, które mnie w ogóle interesują, ale tak naprawdę od dobrych kilku tygodni non-stop dostaję w e, Q and A pytania o tym, jakie jest podejście do karmienia piersią w Japonii, o co chodzi i Emi, opowiedz o tym. No dobra, no to lecimy z tym. Oczywiście robię disclaimer, ponieważ niestety żyjemy w e, świecie, w którym trzeba robić taki disclaimer i pamiętać, że nic nie jest czarno-białe, że spróbujemy znaleźć tutaj jakąś dominantę kulturową, ale oczywiście od tej dominanty kulturowej są też jednostki, które się do niej nie stosują i jeśli ty znasz taki przykład albo widziałeś, to nie znaczy, że tej dominanty nie ma. Dobra, ale o co chodzi? Jak to wygląda z karmieniem piersią? No, zacznijmy od samego początku, czyli od tego, jak idzie się na poród. No wiadomo, trzeba wybrać szpital i robi się bardzo ciekawie, bo dostaje się takie specjalne ankiety, gdzie się wypełnia, wiecie, swoje wszelkie dane, jakieś tam alergie, alergie i jest tabelka, gdzie wybierasz, jak będziesz karmi-, karmić. Czy będziesz karmić piersią, czy chcesz, druga to jest opcja, że będziesz, że chcesz spróbować, jeśli dasz radę, jeśli ta laktacja się rozkręci, to ok, jeśli nie, to zostawiasz. Trzecia to jest, że chcesz tylko karmić mlekiem. Więc takie opcje są już na starcie, więc już to Wam pokazuje, że masz pełen wybór i nikt Tobie niczego nie narzuca, jeśli chodzi o personel medyczny. Ja jestem takim przykładem, który od razu zaznaczył mleko. I podczas porodu, jak mi się zaczął poród, to te pytanie później podczas rozkręcania właśnie tych na, na, na takie bóli porodowych, skurczy, o, skurczy, moja położna zapytała mnie, a będzie pani karmić piersią, czy y, tam mlekiem? Ja mówię, a nie, no mleko, mleko jednak. A ona, a spoko. I no problem. Nikt nic nie komentował. Wi-, yy, dlaczego tak to podaję? Dlatego wiem i słyszę, że u Was są różne historie, są jakieś obozy, są kłótnie na forum.
Właśnie są matki, czyli ja wiem lepiej, jak ty tak nie robisz, to jesteś złą matką, jak cesarka, to, to w ogóle nie jest poród i jak karmisz z butelki, to w ogóle idź lepiej, weź sobie się podpal na jakimś stosie. Uwaga, w Japonii tak nie ma. Oczywiście nie mówię o tym, bo każdy może mieć tam swoje personalne opinie, ktoś myśli, że nie no, mleko matki tylko najlepsze, inni, że y, whatever, ale nie ma czegoś takiego na forum, a właśnie siedziałam na różnych forach i czytałam, że jest jakaś y, dominacja, że jest jakaś taka krzykliwość typu jedna kobieta napisze, ja nie karmię y, piersią. A to, że wszystkie się zeskakują i mówią, dlaczego, dlaczego tak nie wolno, bo b, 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 b i wiecie, pyciakciane, tego nie ma, bo jest, w Japonii jest bardziej dyskusja, każdy mówi za siebie. Nie ma żadnych wojen, nie ma napierdzielania się po łbie, że jesteś złą matką, bo kuźwa y, miałaś cesarkę, czy y, z butelki karmisz. To od razu chcę wyklarować. Ale e, kolejną rzeczą jest właśnie karmienie piersią ogólnie na zewnątrz, tak? I tutaj też się zaczyna, bo wiem, same mi mówiłyście, że w Polsce też jest zawrzała dyskusja na ten temat, czy można, czy nie można, gdzie można, gdzie nie można i yy, ja oczywiście dzisiaj też chcę Wam troszeczkę pokazać ten temat z dystansu, dlatego spojrzenia z innej kultury, bo jak wiecie, obserwuję te, te dwie kultury i widzę te kontrasty i coś, co Wy siedzicie i co wydaje się dla Was zwykłe, normalne, to tutaj jest bardzo kontrastowe i często takie niejasne. I oczywiście to działa w dwie strony, tak samo nasze jakieś przyzwyczajenia, jakieś nasze um, właśnie maniery kulturowe, obyczajowe mogą być dziwne, kontrastowe dla, e, dla Was, bo są inne kody kulturowe. Jaki jest kod kulturowy i dominanta kulturowa w Japonii? Jeśli chodzi o karmienie piersią, to możecie się zdziwić, bo nie zobaczycie tak często i gęsto pań, ale jak już zobaczycie, co i tak się rzadko zdarza, to panie, które mają specjalne takie kapoki, one trochę wyglądają jak takie płaszcze przeciwdeszczowe, się je narzuca i one są takie wielkie i tam się chowa dziecko. Takie specjalne płachtki na karmienie piersią, ale mimo tego właśnie przed tym odcinkiem specjalnie chciałam mieć takie pojęcie szersze, bo ja to wiem, żyję w tej kulturze, znam tą mentalność, jestem częścią tej kultury, ale wiecie, bycie częścią kultury to jedno, jednak fajnie mieć jakieś statystyki i czy moje te takie naturalnie wchłonione myślenie jest tą dominantą. I tak jest tą dominantą, sprawdziłam i proszę Państwa, tutaj w Statystyce na przykład zadano pytanie takie, czy karmisz piersią, prawda? Od razu jeszcze, mu, jeszcze raz zaznaczam, to są oczywiście statystyki japońskie. Tutaj pytano się japońskie mamy, kiedy nie ma miejsca do karmienia na zewnątrz. I o tym zaraz opowiemy, bo my mamy specjalne miejsca do karmienia, ale to za chwilę. Ale tutaj, kiedy nie ma miejsca do karmienia na zewnątrz, czy mimo wszystko podajesz dziecku pierś? I trzydzieści pięć przecinek cztery procent powiedziało, że tak, a aż sześćdziesiąt cztery przecinek sześć procent powiedziało, że nie. I ja też jestem w tych na nie. Dlaczego? No, jak wiecie, u nas jest struktura społeczna o wiele e, inna niż na zachodzie. To już milion razy powtarzałam, będzie i milion pierwszy. Jesteśmy, że Japonia jest bardziej homogeniczna i bardziej e, kolektywistyczna przez to. E, myślenie nie jest jednostkowe, tak jak na zachodzie, czyli o, mo- moje dziecko musi teraz zjeść, moje uczucie, to moja wolność, to moja rebelia cyckowa. Tutaj nikt nie podchodzi do karmienia cyckiem jako do jakiegoś, nie wiem, rewolucji kulturowej, uwolnienia cycka czy jakiegoś takiego, takich rzeczy, tylko po prostu zwykłe karmienie. Ale co się pojawia w kontraście do kultury europejskiej, to przede wszystkim, że tok myślenia. Jak coś robimy, to pojawia się myśl, czy, czy moje zachowanie nie zaburzy harmonii, czy moje... Oczywiście to jest tak skrótowo, to, to po prostu nawet nie działa yy, świadomie, tylko działa na, podświadomie, ale o co chodzi? Że pojawia się po prostu myśl, czy ja wystawiając pierś, to jest w ogóle okej, w sensie może nie tyle okej, bo każdy sobie zdaje sprawę, że karmienie dziecka jest normalne i naturalne, ale struktura japońska jest to struktura myślenia o innych. Goła pierś na zewnątrz, mimo wszystko, załóżmy nie mam kapoka tego, no to raczej to nie jest właśnie tutaj brane za maniery. I dla ciekawości, dlaczego? Yy, I teraz musimy się przenieść w historię Japonii, dlatego że kiedyś tak nie było. Ja już to mówiłam przy właśnie przy dekolcie. Ogólnie piersi zaczęły być bardzo seksualizowane. Kiedy Japonia zaczęła nawiązywać kontakty z Europą, ja już o tym opowiadałam, nie będę się powtarzać, tylko pokrótce, przyszło, yy, przyszedł ten grzech i ta seksualizacja piersi. Dlaczego mówię o seksualizacji piersi? Ponieważ piersi były bardzo naturalne, były wręcz elementem boskim. Do dzisiaj możecie różne świątynie znaleźć tak zwane właśnie cicigami. Cici oznacza w takim bardzo potocznym y, <laughs> słowie po prostu piersi. I cicigami jest to bóstwo, które można znaleźć w różnych regionach Japonii i jest to bóstwo opiekuńcze, jeśli chodzi właśnie o matki karmiące.
Tam się przychodziło, modliło, nawet jest taki specjalny zakątek, gdzie są takie kappa, tak, takie baby kappa z cycami i tam właśnie wierzy się, że jak się pomodli, to też laktacja się za, zaczyna. Wiadomo, że dzisiaj mamy ten komfort, że mamy właśnie mirku, czyli mieszanki tych mlek w proszku, które one są już naprawdę zaawansowane, mają bardzo dużo ejo składników odżywczych i śmiało mogą zastępować boniu, czyli mleko matki. A kiedyś laktacja i mleko matki to było równoznaczne z przeżyciem tego dziecka, prawda? Więc laktacja była bardzo ważna, dlatego też takie um, bóstwa w bogowie się urodzili. Więc, y, ale to nie tylko. Ogólnie same piersi były czczone, no bo wiadomo, dawały pokarm, więc to taka metafora. Y, Jak spojrzymy na Benzaiten, to jest y, jedna z bogiń, bogini muzyki, y, ogólnie artyzmu i tak dalej. Ona jest z piersiami, bo piersi były zawsze ważne. Jak zobaczymy na japońskie bajki, one często gęsto też są pokazywane tam kobiety yy, właśnie raczej takie pulchne i gdzieś te kimono właśnie zdjęte do połowy i chodzą sobie po prostu z cycem po swoim domu. I właśnie z tym odkrytym cycem, gdybyśmy się chociaż przenieśli do Edo, do średniowiecznego Edo, no to proszę Państwa, to wasz widok to był, nie, nie byłby teraz ten, gdzie kobiety chowają się po pokojach i po łazienkach, tylko właśnie kobiety ze ściągniętym do połowy kimonem karmią dzieci, chodzą sobie po swoich po, po, posiadłości, po engawa, czyli takim tarasie można powiedzieć, i po prostu siedzą sobie z wywalonymi piersiami. Dlaczego? Bo wtedy piersi były bardziej naturalne, nie miały tej charakteryzacji, charakteryzacji, nie miały tego elementu aż tak, jak teraz, oczywiście porównuję, erotycznego aż tak, były naturalne, oczywiście dla mężczyzn też były erotyczne, ale to są dwa zupełne myśl, inne myślenia. Gdybyśmy wzięli y, Japonkę z ery Edo i obecną Japonkę i to, to, to podejście i zobaczenie piersi przez pryzmat tych dwóch osób z tych dwóch epok, to jest niebo a ziemia. Gdzie w Edo można powiedzieć, że piersi były tak jak, nie wiem, jak ręka, no i tyle, no, no nikt na to nie reagował. Dziś ni- niestety, stety, tutaj <laughs> kto chce, to niech sobie poprawne zaznaczy, Piersi są bardzo y, seksualne. Dobrze, ale jak ogólnie wygląda karmienie piersią i dlaczego przykładowo my nie musimy się tak martwić o wystawianie piersi czy karmienie pod tym kapokiem? Mamy, te, mamy w Japonii bardzo dużo tak zwanych dziuniusicy, czyli takich pokoi do karmienia piersią. To są takie specjalne najczęściej pokoje, czy całe takie mini łazienko-kompleksy. No właśnie, to są takie miejsca, gdzie możesz spokojnie nakarmić dziecko piersią. Ale wiadomo, nie zawsze one są. To są miejsca, które najczęściej są w dużych centrach handlowych, ale wiadomo, nie zawsze masz te centra handlowe obok. I co się wtedy robi? Wtedy się idzie do publicznej toalety, ale jak wiecie, my mamy bardzo dużo ich i są darmowe, więc one są wszędzie. Czy to w kombini, czy to na stacji, mm, czy to właśnie w jakimś depato. Jak już idziesz do depato, czyli do centrum handlowego, to od razu masz już te dziuniusicy najczęściej, czyli te miejsca, gdzie możesz albo zmienić pieluszkę, albo jest cały już w ogóle kompleks, gdzie możesz i zmienić pieluszkę, i rozrobić formułę, i albo po prostu wejść i nakarmić dziecko piersią, więc jest o wiele lepiej, o wiele łatwiej, ale też no, są sytuacje i miejsca, gdzie no nie da rady, prawda? No jesteś gdzieś na jakimś zadupiu, no i co wtedy? No wtedy najczęściej karmi się, jeśli ma się samochód, to w samochodzie, albo właśnie ma się już butelki, czy to z odciągniętym mlekiem, czy to z przygotowaną formułą, ale te butelki się ma. To najczęściej się widzi. Widzi się bardziej butelkę niż kobietę w tym kapoku. Ja powiem Wam, że ja widziałam w swoim życiu trzy razy dziewczyny karmiące tak piersią, piersią pod, jaką, pod kapokiem albo pod tą um, nandakie. Nie wazeliną. No taką szmatkę, szmatkę, tak, pod kocykiem. I to było tylko wtedy, kiedy ja pracowałam, słuchajcie, w takiej organicznej, family friendly restauracji, właśnie takiej pro family i tam widziałam trzy razy i takie wow! Czytając również forumy, zauważyłam, że no wiele kobiet ma myślenie podobne do mnie i to nie jest opinia, wiecie, osób drugich, trzecich, tylko samych matek, które piszą, że ja nie chcę karmić, nie wyobrażam sobie karmić piersią w restauracji. To w ogóle w Japonii odpada karmienie piersią w restauracji. Ta największa różnica, jak już powiedziałam, leży w myśleniu. To, że ktoś chce, to nie znaczy, że zawsze można. Dużo osób, właśnie dużo matek same powiedziało, że nie czuje się komfortowo i nie tylko ze względu na siebie, bo nie ma ochoty pokazywać swoich piersi innych, innym ludziom, ale też nie czuje się okej wobec tych ludzi, bo oni przyszli też po coś. I to jest za dużo.
Ogólnie jak już są wystawiane piersi, czyli jest takie karmienie, że jednak trzyma dziecko, ja już mówiłam, jest kompletne zakrywanie, nie ma czegoś takiego jak w Europie czy w Ameryce, że ten po prostu tą pierś widać. Czytając te różne fora i jak się dziewczyny przygotowują do tego, jest to najczęściej technika yy, idę gdzieś na krótko i przed tym karmię bobasa. Jak coś, to mam mleko przygotowane, odciągnięte albo w proszku w torebce, albo biorę za sobą ten kapok, albo jeszcze dokarmiam w samochodzie. Oczywiście są takie techniki, yy, ale jeśli chodzi o wasze pielesze, co nie? Typu siadam w restauracji gdzieś, gdzie jest dużo ludzi i wszyscy widzą i to robię, no to nie zobaczycie tego w Japonii. Może sporadycznie, może rzadko, ale w sensie, ale najczęściej to będzie jakiś właśnie kapok czy bardzo mocno zasłonięte dziecko, bo widocznie po prostu już tak sytuacja przycisnęła, ani nie było pokoju, ani nic, no a tutaj dziecko jednak płacze głodne. Tu nikt się z nikim nie kłóci, co jest poprawne, co nie jest poprawne. Każdy, jak już powiedziałam, zna maniery, każdy wie, że myślimy o innych, nie tylko o sobie, dlatego jest coraz więcej rozwiązań dla matek właśnie typu pokoi. Yy, dalej, nikt nie komentuje personalnych wyborów. Chcesz używać tetrowych pieluch, używaj tetrowych, chcesz używać pampersów, używaj pampersów, chcesz używać tego kremu, to ten, a tamtego to ten. Chcesz karmić piersią, karm, nie chcesz karmić piersią, nie karm. Nikt nikogo nie komentuje. Jeśli już, to tego typu komentarze mogą co najwyżej pojawić się w takich pieleszach domowych. Od mamy, od teściowej, ale to i tak nie, nie chodzi o mleko bardziej, czy jakieś pieluszki. Najczęściej, jeśli już mamy taką, taką typową przypierdolkę, to najczęstsza, najczęstsza w Japonii przypierdolka to słuchajcie, jest wtedy, kiedy mamusia, czyli stary rocznik, albo teściowa, czyli stary rocznik, przychodzi ci i ty oznajmiasz, słuchaj, będę miała y, poród z y, tym, ze znieczuleniem zewnątrzoponowym. Boże, jak możesz, przecież w Japonii każda kobieta rodzi naturalnie, tylko naturalny poród dobry, bo wtedy czujesz ból i to wtedy się liczy. Tutaj jest taka właśnie matkowa rzecz, jeśli chodzi o Japonię, ale wiecie, to też zależy od rodziny. Ale czasami ta, ta, taka właśnie okasan się ta, trafi i takie... Mm, chociaż jeśli, jak już my, miałabym taką właśnie matkę Grażynę, Saćko właśnie wypliknąć, no to takie domowe mamy, dla których poród to tylko z bólem, bo to wtedy jest check out, tak? O foruma i o S N S, o internet to nie ma kłótni, nie ma, nie ma w Japonii madek.
Nie ma stresu, jeśli chodzi o twoje personalne wybory. To jest ciężki temat, bo tutaj wchodzi mentalność, tu wchodzą właśnie, jak mówiłam, dominanty kulturowe, cała kultura, struktura społeczna danego kraju i tak to wygląda. I powiem Wam szczerze, że czy to rozumiecie, czy się z tym zgadzacie, czy się nie zgadzacie, nie zmienia to kwestii, że tak jest urządzony tutaj świat i tak to dzieje się. I dla... Mimo że może dla niektórych z Was będzie to nienaturalne, dziwne, durne, czy jaki tamkolwiek chcecie przymiotnik użyć, to tutaj jest to normalne. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego tematu albo innych, no to piszcie na dole i oczywiście zapraszam Was na Wabi Sabi, są nowe kimona, będą wpadać jeszcze przez cały tydzień, mamy tutaj całą górę kimon, więc zanim je wszystkie wrzucę, to jest ho, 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 a może i dłużej, są też nowostki kosmetyczne. Wpadajcie, wpadajcie, kupujcie i widzimy się już niebawem. Dakala, dziany, matane, bye.